Siemaneczko z rana, jesteśmy właśnie w kanionie Okatse, na jego końcówce. Mamy fajną miejscówę na nocleg. Generalnie jest tutaj taka rzeczka Okatse, malutkie wodospadziki i za nim jest bardzo głęboko, także można z tych skał sobie tam wskoczyć, fajnie wykąpać się. E, mamy taki mostek, on jest zrobiony z torów kolejowych. Na nim jest położona szczapa, więc generalnie trzeba uważać, jeśli chcecie po nim chodzić. E, I wzdłuż rzeki idzie ścieżka, która prowadzi do takiego małego, dwu, trzy metrowego wodospadu z takim jeziorkiem, gdzie też można poskakać ze skał. Generalnie miejscowa jest petarda, strasznie dzisiaj wieje, ale cieszę się, że nie wjechaliśmy tam, gdzie wczoraj mieliśmy wjechać, tylko przyjechaliśmy właśnie tutaj. O, tutaj nawet widać odbitą rękę Łukasza, bo jak utknęliśmy na krzyżu, to musieliśmy jakoś się wspomagać. No i co? Ja zaraz skakuję w kąpielówy i idę się oddać przyjemności kąpieli w tej pięknej lodowatej wodzie. Ale jest super, czyściutka, mimo że jest tu kilka metrów głębokości miejscami, to widać dno. Tylko że strasznie wieje i daje to takie poczucie zimna. Ale miejscowa jest petarda i standardowo w opisie pod filmem znajdziecie współrzędne do tego miejsca.
Mamy około dwudziestu ośmiu stopni temperatury powietrza w cieniu oczywiście. Woda myślę, że będzie miała około dwunastu, piętnastu. No, myślę, że bliżej około dwunastu chyba. Także czuć różnicę, ale daje duże orzeźwienie, a przy tej temperaturze no na pewno schładza bardzo mocno. Generalnie póki co zostajemy i chillujemy. Woda przejrzysta, powietrze też, zero chmurek na niebie. Trzeba korzystać. Lato w pełni. Jest piątego października, a my mamy wakacje.
Bioterapia, masaże, wszystko w jednym, to dzięki matce naturze. Lubię takie akcje. Zawsze jak jestem w pracy, to sobie przypominam, jak to było w Norwegii, w Albanii, teraz tutaj w Gruzji. Jakieś cieplutko i się wskakuje do takiej lodowatej rzeki górskiej. Po prostu bajka, super uczucie.
Mućki dorwały się do naszych resztek. Mućka, odejdź. Sorry. Fe! Wow, wow, wow! Nie bij byka. Pogoń Alaska.
O, i tutaj są, jak ktoś potrafi dobrze pływać i się wspinać, to można e, podpłynąć sobie na te klify, spiąć się i z nich skakać do wody, bo tam jest dobre sześć siedem metrów głębokości.
No i niestety nadszedł mój ostatni dzień w Gruzji. Niestety. Urlopy się kończą i trzeba wracać. Jutro już mam lot, opuszczam chłopaków. No ale dzisiaj ostatni dzień. Pogoda super sprzyja, jest upał jak na piątego października. I idziemy odwiedzić kanion Okatse. Ma długość dwóch i pół kilometra, gdzie chyba najwyżej, najwyżej położone miejsce to jest sto metrów nad, e, nad przepaścią. Więc zobaczymy, co to jest. Na razie idziemy, jest ścieżka, która prowadzi dopiero do kanionu. Ma jakieś dwa kilometry. No i zobaczymy, co to będzie. Liczymy na fajne wrażenia.
Dokładnie tak.
I generalnie znowu chylę czoła Gruzinom, ponieważ do kanionu nie można wchodzić z psami. Ale zapytałem, pani powiedziała, czy pies jest duży, powiedziałem nie, że średni. I że jeśli jestem w stanie go wziąć na ręce i przenieść przez niektóre kładki, to nie ma problemu i możemy wejść z Alaską do kanionu. I przynajmniej nie musimy się rozdzielać, idziemy wszyscy razem na zwiedzanko.
Gruzińska ciekawostka. W Polsce biegają dziki, a w Gruzji w lesie można spotkać świnie.
I kolejna ciekawostka gruzińska, że u nas w lasku chodzą sarenki i jelonki, a tutaj chodzą e, byki i krówki. Fajnie.
Yeah. Yeah. Uh, yeah, uh, put that ass up on the floor, made it clap when you seen cash pass through the door. Uh, I ain't tryna act gas at all. Chicks attack like Ace, Joe, crack the balls, play the back.
Warunkiem wejścia psa było to, że Bartek będzie go musiał nosić teraz po tych kładkach, co właśnie chłopak czyni.
Tak, muszę ją tutaj znieść na dół. Tylko najgorsze jest to, że wszyscy robią sobie tutaj zdjęcia i się korkuje.
Put her in a phantom, smile in her face. Uh, she don't know Joe cracked the dawn. Never spend no type of real cheese on the broad. All I keep is hundred G's, limit credit card. Made you believe we can spend it all. Talk to him.
I think you need to move it to the left. Shout it. Move it to the left.
Generalnie cały problem ze wpuszczaniem tutaj e, klientów z psami, gości, e, jest ta kratka tutaj, bo pieskom po prostu mogą wpaść tam łapki. I zresztą czują się one bardzo niestabilne i się boją. Ale Alaska jest zaprawiona w boju w górskich wędrówkach, więc biorę ją na ręce i idziemy dalej. Dla niej to nie problem.
Generalnie sama kładka też trochę się buja, co daje takie wrażenie, <laughs> że zaraz poleci na dół. Ale jest to wszystko dosyć mocno poprzyczepiane ze skałą. Liczymy na to, że w dniu dzisiejszym nie stanie się żadna tragedia, bo wysokość no, jest spora.
The left. Shout it. Move it to the left. Shout it. If you ain't got your own paper, I don't suggest you hold your breath. Shout it. Keep it right. Shout it. You better keep it tight. Shout it. You better bring money out your crib, 'cause you be getting into mine tonight. Shout it.
Przeszliśmy właśnie kanion Okatse. E, czekamy na zrobienie zdjęcia, bo zrobiła się lekka kolejka. E, sam kanion w sumie no e, fajne miejsce, ale spodziewaliśmy się czegoś lepszego, szczerze mówiąc. Większość była bardzo zakryta. <laughs> Nie mogę kręcić.
Generalnie większość trasy jest po prostu zarośnięta drzewami i nic nie widać. Idzie się po prostu między drzewkami. Jest tutaj platforma widokowa, tam jest druga platforma widokowa i kanion.
Jak kanion, nie wiem, jak się jedzie samochodem tutaj w Gruzji, to się niekiedy jedzie przez lepsze z kaniony niż ten. A tutaj można popatrzeć w dół, jak ktoś się boi wysokości, to może zazna troszkę adrenalinki, ale generalnie dupy nie urywa.
You need to move it to the left. Shout it. Move it to the left. Shout it. If you ain't got your own paper, I don't suggest you hold your breath. Shout it. Keep it right. Shout it. You better keep it tight. Shout it. You better bring money out your crib, 'cause you be getting into mine tonight. Shout it.
B K put it on the floor. B K put it on the floor.
Flip mode. B K put it on the floor.